Jeśli miałbym powiedzieć, dla kogo jest taki dzień z Donem, to na pewno mógłbym wymienić kilka osób. Znaczy, najprawdopodobniej jest to głównie dla przedsiębiorców, znaczy dla kogoś, kto prowadzi swój biznes. No wiadomo, że w biznesie mamy różne problemy i można mieć problem pod tytułem szukam jakichś kontaktów. Jeżeli szukam jakichś konkretnych, precyzyjnych kontaktów, do których nie mam dostępu, no to mogę się umówić z Maciejem, opowiedzieć mu, czym się zajmuję, wzbudzić jego zaufanie i poprosić go, czy mógłbym je skontaktować z jakimś człowiekiem, z którym ma relację, a tutaj mogę dodać od siebie, że Maciek ogólnie ma z wieloma ludźmi relacje, wielu ludzi zna, a jeżeli ich nie zna, to zna kogoś, kto ich zna. Więc to jest pierwszy aspekt, z którym warto by było się zgłosić. I głównie, tak myślę, skorzystałem na tym przedsiębiorcy. Drugi aspekt, no to na przykład mam jakiś fajny projekt, nie wiem, szukam inwestora, nie? I mógłbym z Maciejem porozmawiać, czy on nie zna kogoś, kto chciałby w taki biznes wejść. Kolejna sprawa to po prostu zbudowanie relacji, nie? Bo na przykład chciałem coś z Maciejem zrobić, jakiś biznes wspólny. Słuchaj, mam taki pomysł, chciałem to razem z tobą zrobić i wiem, że on dostaje trochę takich propozycji. Więc myślę, że to byłaby dobra okazja, żeby spokojnie też się poznać i o tym porozmawiać. Ale myślę też, że taki czwarty obszar to po prostu jakieś pytanie, może jakaś zagwozdka, może jakiś problem, może jakaś trudna sytuacja w życiu tym około biznesowym, gdzie Maciej jest dość mocno doświadczony i myślę, że to mógłby podpowiedzieć z różnej perspektywy, co zrobić w jakiejś problematycznej, trudnej sytuacji, ale czasami trudną sytuacją jest też to, że jakoś drastycznie nagle urośliśmy i kurczę, nie możemy tego ogarnąć, no to jest tak zwana klęska urodzaju. Ale myślę, że patrząc przez pryzmat doświadczenia Maćka i przez pryzmat ludzi, których zna, to prawdopodobnie jeżeli ktoś przyjdzie z takim tematem, to dostanie, znaczy nawet nie, nieprawdopodobnie, na pewno dostanie jakąś podpowiedź, co zrobić, albo do kogo się zgłosić, żeby podpowiedział, co z tym tematem zrobić.